Witam ponownie. Dzisiaj bułeczki drożdżowe z serem. Składniki: 20 g świeżych drożdży, które wcześniej pokruszyłam, 300 g, niepełne dwie szklanki mąki pszennej tortowej, 130 ml mleka. Mleko powinno być ciepłe, nie za gorące, 55 g masła, które za chwileczkę rozpuszczę, jedno jajko w temperaturze pokojowej, 3 łyżki cukru kryształ, około 60 g, 1 łyżeczka drożdży instant, około 2 gramów i szczypta soli. Mam dwa rodzaje drożdży. Próbowałam kilka razy, z dwóch rodzajów wychodzą bardziej puszyste. Można oczywiście korzystać z jednego rodzaju drożdży. Mleko podzieliłam, wykorzystam teraz 30 ml. Mleko już wcześniej nagrzałam. Będziemy przygotowywać rozczyn. Do drożdży dodajemy mleko, jedną łyżkę cukru, około 20 gramów, jedną łyżkę mąki, również około 20 gramów. Składniki mieszamy do czasu, aż się rozpuszczą. Przykrywamy folią spożywczą. Odstawiamy w ciepłe miejsce na 10-15 minut do wyrośnięcia. Rozczyn wyrósł. Masełko rozpuściłam, mleczko nagrzałam. Do mąki dodajemy szczyptę soli, suche drożdże, cukier, mieszamy, robimy dołek, wlewamy rozmieszane jajko, mieszamy, dodajemy mleko, rozczyn, zaczynamy wyrabiać, dodajemy masełko, powinno być letnie. Wyrabiamy około 5 minut, aż ciasto będzie ładnie odchodzić od ręki i od miski. Przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na około 60 minut do wyrośnięcia. Ciasto powinno widocznie zwiększyć swoją objętość. Ciasto rośnie, przygotujemy ser. Składniki: 250 g sera, przygotowałam klinek, 1,5 łyżki cukru drobnego, 30 g, jedno jajko, 1 łyżka około 20 g jogurtu, 1 łyżeczka cukru z wanilią. Ser rozdrabniamy.
Dodajemy rozmieszane jajko, cukier, cukier z wanilią, łączymy, jogurt, blendujemy. Gotowe. Ser powinien mieć konsystencję dość gęstą. Jeżeli będziemy mieli ser rzadki lub bardziej wodnisty, możemy zrezygnować z dodania jogurtu lub później dodać jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Gotowe. Przełożymy do mniejszej miseczki, będzie łatwiej później nakładać. Ciasto wyrosło. Jak pięknie pachnie. Przekładamy na deskę. Delikatnie przerabiamy, żeby odpowietrzyć. Wałkujemy prostokąt o wymiarach około 35 na 40 cm. Wałkujemy na grubość około pół centymetra. Gotowe. Przekrajamy na połowę i później na prostokąty. Przygotowałam już blachę, wyłożyłam papierem do pieczenia. Będziemy na nią wykładać przygotowane bułeczki. Robimy jedno nacięcie na środku, pozostawiając około 3 cm nieprzeciętego od brzegu i następnie po 3 nacięcia po skosie, około pół centymetra od brzegu. Przygotowany ser wykładamy po jednej łyżce na brzeg. Zawijamy. Na blaszce układamy z łączeniem do dołu. I tak pozostałe również. Wyszło 12 bułeczek. Ilość jest uzależniona od tego, jakiej wielkości zrobimy. Zaczynają już rosnąć. Przykrywamy, pozostawiamy do wyrośnięcia na około 20 minut. Pod koniec wyrastania nagrzejemy piekarnik do temperatury 180 stopni. Piekarnik się grzeje. Bułeczki troszeczkę podrosły. Minęło około 15 minut. Roztrzepałam jedno jajko. Smarujemy po wierzchu, dokładnie tylko po samym cieście. O, nagrzał się piekarnik. Jeszcze musi chwileczkę poczekać. Posmarowane wkładamy. Środkowy ruszt, góra, dół, 180 stopni, 20-25 minut. Bułeczki powinny być z wierzchu ładnie zarumienione. Pieczemy. Zostały 4 minutki, są zarumienione. Wyciągamy.
Pięknie wyrosły. Jeszcze gorące przekładamy na kratkę. Jeżeli chcemy pozostawić bez dekoracji lub posypać cukrem pudrem, pozostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Natomiast ja chcę polukrować, dlatego też zrobimy to od razu. Lukier przygotowałam według przepisu, do którego link jest u góry. Zrobiłam taki troszkę gęstszy lukier, żeby ładnie wyglądał na bułeczkach. Nie musimy lukrować całych bułeczek, tylko troszeczkę. Gotowe. Pozostawiamy do wystygnięcia, żeby dobrze stężał lukier. Bułeczki delikatnie <laughs> tylko przestygły, bo takie ciepłe są najlepsze. Lukier stężał troszeczkę. Nie wiem, którą pokazać. Wyglądają apetycznie. Są troszkę mniejsze, większe, różne rozmiary, bo nie kroiłam równo. No to co? Próbujemy. Bierzemy oczywiście największą. O, puszysta w środku, dość dużo sera. Rozpływa się w buzi. Uwielbiam drożdżówki. A wy? Robiłam już zakręcane drożdżówki. Są troszeczkę inne. Te mają grubsze, większe ciasto, ale każde są równie pyszne. Zarówno te z serem, jak i z jagodami, które również są w moich przepisach. Nie będę nic mówić. Po prostu mam okazję, żeby zjeść. Zobaczcie, jakie ciasto jest pulchniutkie. Jak już ręce mam brudne, to może jeszcze jakąś przerwę. O tą. I zobaczymy jeszcze jedną. No wszystkie są pulchniutkie. Smacznego. Zapraszam na kolejny przepis. Do zobaczenia. Zaraz znikną. Tak są pyszne.